Początkiem czerwca e, byłem pierwszy raz w Szkocji. Tam było takie próbne, prawda, przymierzenie tej protezy, a konkretnie sprawdzenie, czy e, w moim przypadku będzie ona funkcjonować, prawda. Proteza funkcjonuje dzięki temu, że e, mózgowi wydaje się, że amputowana kończyna e, wciąż jest na swoim miejscu, prawda. To umożliwia e, komunikację z mięśniami, które e, sterują tą kończyną. Na przykład w moim przypadku protezą sterują mięśnie zginające i po prostu, no, mięśnie zginające nadgarstek, prawda, w jedną drugą stronę. Przez układ nerwowy przepływa prąd, bardzo mały, jest to rzędu kilku mikrowoltów, które elektrody umieszczone w mocowaniu protezy po obu stronach ręki wyczuwają i dają sygnał do dalszej elektroniki, prawda? Dzięki temu możliwe jest otwieranie, zamykanie protezy. Ta proteza jest o tyle wyjątkowa, że jako pierwsza na świecie ma wszystkie palce indywidualnie zasilane, czego nie należy mylić z tym, że są indywidualnie sterowane, ponieważ nie są indywidualnie sterowane. Dzięki różnym możliwościom można naprawdę wiele chwytów wykonać, jakkolwiek nie jest to tak, że pomyślę sobie, że poruszę małym palcem i tak się właśnie dzieje. Pierwszym razem, jak byłem w Szkocji, zostałem podłączony do takiego małego urządzenia, które właśnie mierzyło napięcie tego prądu elektrycznego. No i tam okazało się, że to napięcie naprawdę jest zupełnie wystarczające do kontrolowania protezy. Prawda? Drugą wizytę odbyłem przez cały miniony tydzień. Tam to właśnie została, zostało wykonane mocowanie, zostały umieszczone odpowiednio elektrody, co wcale nie jest taką łatwą sprawą, żeby dobrać je w odpowiednim miejscu, żeby dawały wyraźny, czysty sygnał, bez żadnych yy, niepożądanych ruchów, prawda? Na początku zostały wykonane trzy takie próbne odlewy przedramienia, z których zostały zrobione yy, pierwsze mocowania. To obecne mocowanie finalne jest, jest już czwarte i naprawdę jest idealnie dopasowane do kształtu mojego przedramienia, prawda? To wszystko było robione indywidualnie. Zapewnia świetne połączenie. To po prostu siłą tarcia trzyma się o całe przedramię i no, nie ma szans tego zedrzeć, naprawdę. To tylko można zrolować, zdjąć tę skarpetę, a tak to zsunąć tego nie ma szans.
Ręka pomaga naprawdę no, w wielu czynnościach życia, życia codziennego. Proszę sobie tylko wyobrazić, jak wiele czynności wymaga użycie obydwu rąk, prawda? Jest to naprawdę tak szeroki zakres czynności, że przeciętnemu człowiekowi ciężko sobie wyobrazić, jak, jak prawda, wykonywałby różne czynności bez, bez jednej ręki, prawda? No, chociażby złapanie kubka, umycie zębów, lepsze ogolenie się, czy na przykład branie plecaka. No naprawdę tych czynności można wymieniać i wymieniać. Każdy sobie chyba doskonale sprawę zdaje, jak bardzo obydwie, obydwie ręce są, są potrzebne. Tą powłokę ochronną. E, naprawdę świetnie wygląda, jak, jak po prostu ludzka ręka po założeniu na protezę. E, sama proteza wymaga noszenia takich e, silikonowych rękawic ochronnych, ponieważ jest to dosyć delikatne urządzenie elektroniczne. Należy je chronić przed e, wilgocią i przed kurzem. Także takie rękawice są nieodzowne. W tej chwili założona jest taka rękawica robotyczna. Każda z tych rękawic to pewien kompromis. Rękawica robotyczna oferuje większą zwrotność protezy, ponieważ jest cieńsza, mniej hamuje ruchy samych palców, sprawia, że są one dokładniejsze i bardziej precyzyjne. Natomiast no, proteza kosmetyczna niestety jest troszeczkę grubsza, żeby była bardziej wytrzymała. No natomiast jest to ten minus, że po prostu hamuje jednak ruchy protezy, są one znacznie wolniejsze. Natomiast no, bardzo się przydaje nieraz na jakieś różne okazje, czy gdzieś wyjść, czy jakieś, jakieś oficjalne spotkania, prawda? Złożyłem podanie na Uniwersytet Rzeszowski, na filologię angielską, ponieważ no, mojego dotychczasowego kierunku studiów, to znaczy budownictwa na Politechnice Rzeszowskiej, e, no na razie nie mogę kontynuować, dopóki nie odzyskam wzroku. No jest to taki kierunek, że no niestety wzrok jest tutaj nieodzowny. Już od bardzo dawna interesuję się zagadnieniami związanymi z astronautyką i astronomią. Natomiast no, od, od kilku lat zainteresowałem się w szczególności meteorytami. Od dwa tysiące szóstego roku jestem członkiem Polskiego Towarzystwa Meteorytowego. Tutaj można zobaczyć e, moją kolekcję meteorytów. Są to okazy pochodzące z całego świata. Większość meteorytów pochodzi z pasa planetoid między Marsem a Jowiszem. E, Kiedy taki fragment skały przetnie ziemską orbitę w momencie, kiedy, kiedy Ziemia też, też jest w tym miejscu, no to jeżeli jest wystarczająco duży i leci wystarczająco powoli, wówczas ma szansę przetrwać podróż przez atmosferę i spaść w zauważalnych rozmiarach na powierzchnię Ziemi. W takiej materii Ziemia zbiera około kilku ton dziennie. Przeważnie większość z okazów całkowicie się Całkowicie się po prostu odparowuje i spada na ziemię w postaci naprawdę drobnego pyłu, w większości niezauważalnych rozmiarów. Natomiast no, większe okazy, tak jak powiedziałem, które lecą wolniej, mają okazję, mają możliwość dotrzeć na ziemię, prawda? Oczywiście większość, większość takiego okazu i tak odparowuje podczas lotu w atmosferze, powyżej dziewięćdziesiąt procent. Natomiast no, trzeba sobie zdać sprawę, że jest to spowodowane ogromną prędkością wejścia w atmosferę. Meteoryty nie wchodzą w atmosferę wolniej niż jedenaście kilometrów na sekundę i nie szybciej niż siedemdziesiąt cztery kilometry na sekundę. Natomiast tak naprawdę z takich okazów nie gigantów, no to szanse mają przetrwać tą podróż tylko te, które wchodzą poniżej dwudziestu pięciu kilometrów na sekundę. Ten meteoryt to chondryt zwyczajny. Jest to dosyć stara skała, ma ponad cztery miliardy lat. Pamięta początki naszego Układu Słonecznego. Zawarte są w niej wszystkie pierwiastki, które występują w naszych ciałach, jak również znajdujące się na Ziemi. Jest to bardzo prymitywna materia, natomiast dzięki niej możemy zobaczyć, jak nasz Układ Słoneczny wyglądał na samym początku, jak ta pierwotna materia wyglądała i później jak się przeobraziła, prawda, w wyniku różnych procesów. Meteoryty nazywane są także sondami kosmicznymi dla ubogich, ponieważ docierają na Ziemię w zasadzie w, w stanie niezmienionym. Podróż przez atmosferę tylko zmienia ich powierzchnię, natomiast wnętrze pozostaje nienaruszone. Jeżeli taki meteoryt zostaje szybko znaleziony i dobrze zabezpieczony, no to w zasadzie ma taką wartość jak fragment planetoidy przywieziony przez sondę, sondę z pasa planetoid. Także naprawdę może być materiałem naukowym o nieocenionej wartości.
Od chwili wypadku, który miał miejsce trzynastego grudnia ubiegłego roku, cały czas prowadzimy leczenie i rehabilitację mojego brata Marcina. Wiąże, wiąże się to z przebytymi czternastoma operacjami jak do tej pory. Mieliśmy trzydzieści cztery wyjazdy krajowe po różnych miastach Polski, w zasadzie po całej Polsce, plus dwie podróże zagraniczne samolotem do Szkocji. W czasie tych trzydziestu czterech wyjazdów krajowych, ja to skrupulatnie zliczam, przejechaliśmy prawie dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Robimy to wszystko z wielką nadzieją i nie powiem z wielkim zadowoleniem, bo brat nasz z każdą chwilą, z każdym wyjazdem czuje się lepiej. Ta rehabilitacja przynosi naprawdę niesamowite skutki, jeżeli wziąć pod uwagę stan, jaki był tuż po wypadku. Jest to możliwe dzięki ogromnej pomocy wielkiej rzeszy ludzi o dobrym sercu. Jest to nie tylko pomoc rodziny dalszej i bliższej, nie tylko pomoc przyjaciół, ale pewnie przede wszystkim pomoc wielu nieznanych nam osób, które gdy tylko dowiedziały się o tej tragedii, która dotknęła mojego brata, Wykazały wiele serca, wiele zaufania dla nas i wpłacają zarówno dobrowolne datki na konto Stowarzyszenia Działajmy Razem, w ramach którego otwarte jest specjalne subkonto na rehabilitację Marcina, ale także przeznaczając jeden procent podatku w swoich zeznaniach podatkowych. Te pieniądze są bardzo przydatne, wykorzystujemy je najlepiej jak potrafimy. Takim największym osiągnięciem jak do tej pory jest i zarazem najdroższym jest zakup dla Marcina pierwszej protezy, którą ma Polak. Jest to proteza firmy Touch Bionics o nazwie iLimb. Elektroniczna proteza, która, tak jak widać, ułatwia mu znacznie życie. To jest spełnienie tego jego pierwszego, największego marzenia, które już się dokonało. I za to tym wszystkim osobom, które nam w tym pomogły, składamy serdeczne podziękowanie z głębi serca.